Przed wielu, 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 wielu laty mój kolega Stanisław Turnau, a był to rok powiedzmy dziewięćdziesiąty, pracował wówczas w Gazecie Wyborczej i taką anegdotkę zapisał na jej łamach. No to już koniec, powiedzieli koledzy. Kiedy powiedziałem, że idę na konferencję w sprawie bezpieczeństwa i higieny pracy. No, po prostu redakcyjni koledzy uznali, że czegoś już tak nudnego jak bezpieczeństwo i higiena pracy to nie ma. Ale przecież jest. Jest tą sprawą samorząd. Samorząd, wiadomo, bardzo ważny. On buduje lokalne wspólnoty i w pewien sposób całe społeczeństwo obywatelskie i w ten sposób nawet świat demokratyczny. No, tyle, że mało kto się nim interesuje, zwłaszcza jak mieszka w dużym mieście. Postanowiłem wziąć się za bary z tym problemem i przekonać Państwa, że samorząd to mieszanka House of Cards oraz tego, co najszlachetniejsze i najdziwniejsze w polskiej mentalności. Do rozmowy o polskiej mentalności i polskim House of Cards na poziomie samorządowym zaprosiłem pana Łukasza Broniszewskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Najkrócej mówiąc, jest pan ekspertem, ale też i działaczem, czyli to jest taka obserwacja uczestnicząca.
Tak, rozmawiam regularnie z samorządem, a nawet uczę takiego dialogu z mieszkańcami, czyli prowadzę takie procesy konsultacyjne, żeby te osoby, które są w samorządzie, wiedziały, jak rozmawiać z mieszkanką czy mieszkańcem.
A czasami nawet z parą, bo i to się zdarza w Polsce coraz rzadziej, ale jednak. Wie, wie pan, zaraz podejdziemy do spraw mega poważnych, ale zacznijmy od takiego szczegółu. Rozmawiam ja z kolei z pewnym polskim politykiem i opowiadam taką anegdotkę. No, jak chcemy czegoś, żeby coś się wydarzyło na poziomie gminy, na poziomie wsi, to musimy w tej radzie sołeckiej czy w radzie gminnej zdobyć poparcie, przekonać na przykład, że internet jest bardzo dobry. I prawie wszyscy uważają tak, internet, światłowód, szybki, szybkość. A jeden nie i mówi, a nie, przez moje pole ja sobie kopać koparką z miasta <laughs> nie dam i tyle. No i co wtedy pan robi?
Mm, powiem coś więcej. Pracowałem z takimi samorządami, w których radni e, zgadzali się na wszystko, na zmianę planu miejscowego i wszystko było doskonale do tej sesji, na której miał być ten plan uchwalony, bo nagle jeden z radnych uświadomił sobie, że nie potrafi czytać mapy, a droga, która będzie wybudowana, jest dość szeroka, przebiega koło jego domu.
A, no właśnie. I co?
I wtedy, wtedy był zaskoczony, no i zaczął oponować, protestować. No został przegłosowany. Natomiast często jest tak, że na poziomie właśnie samorządu e, brakuje tej wiedzy eksperckiej. E, stąd dobrze pytać specjalistów. E, no ale czy samorząd ma takie kompetencje i bardzo chce e, to robić? Mam wrażenie, że czasami nie. Czasami Specjalista, specjalistą, ekspertem czuje się burmistrz, wójt, prezydent. A jak wiemy, P S L właśnie złożył taki projekt ustawy całkiem niedawno dotyczący tego, żeby dwukadencyjność, która została wprowadzona przez PiS na poziomie tych wójtów, burmistrzów i prezydentów miast, była rozszerzona o więcej kadencji. A wtedy to może doprowadzić do różnych innych historii.
Przy, przy, przypomnijmy, skąd się to wzięło, prawda? Są tacy prezydenci miast, a, ale czasami też i mówimy o burmistrzach małych miejscowości, którzy jak w dziewięćdziesiątym roku, kiedy były pierwsze wybory samorządowe, zdobyli swoją pozycję polityczną, to się nie rozstawali z nią potem nieraz i po dziś dzień. W stosunku do tego dwukadencyjność to jest po to obcięcie komuś nie w połowie kariery politycznej, ale właściwie w jednej piątej.
Tak, doskonale, doskonale przyspawani do swoich foteli i też no, wspierający osoby, które często były właśnie lojalne, mierne, nieodzywające się, ustawiając spółki miejskie tak, żeby funkcjonowały według po prostu określonych zasad, więc tworzyło się takie królestwo na poziomie gminy, którym zarządzał niepodzielnie na przykład wójt, prezydent.
Nie wie pan, zdanie P S L u to nic złego, bo jest kontynuacja.
No ale rodzinę trzeba, rodzinę trzeba jakoś wspierać, więc mam wrażenie, że tutaj no, istotne są różnego rodzaju poziomy wsparcia i komunikacji. Trochę jak na uniwersytetach może tak nawet.
No właśnie, wie pan,
No, taki nepotyzm się pojawia.
no, obrońcy tego systemu stabilnej władzy mówią w ten sposób. No a, a jak jest w wielu firmach, nie? Zwłaszcza rodzinnych. A jak jest w, no, w akademiach czy w szkołach wyższych? Czy tam rzeczywiście mamy do czynienia z nieustanną wymianą kadr, tą taką płynnością elit, <laughs> prawda, o której jeszcze Pareto pisał ze sto lat temu, nie, lepiej niż sto lat temu, że to jest takie dobrodziejstwo. No nie, nie mamy do, do czynienia z płynnością elit. Czemu akurat to wprowadzać w tych małych monarchiach, które się wytworzyły w wielu polskich powiatach, w wielu polskich miastach i miasteczkach i przynajmniej mamy no, taką czytelną hierarchię. Wiadomo, kto co może, a kto niczego nie może.
No, pierwszym argumentem bez wątpienia jest to, co powiedziałem, czyli zabetonowanie pewnego układu władzy i później no, ciężko cokolwiek zmienić. To doprowadza do pewnego marazmu dialogu z mieszkańcami, czyli nierealizowane są procesy konsultacyjne, takie trudne słowo partycypacja obywatelska, czyli takie współdecydowanie nie następuje. Wszystko jest narzucone e, oczywiście wówczas, wówczas z góry i to, co pan redaktor powiedział, że nie ma absolutnie tych napływu ludzi nowych, tak? Czyli nie ma, nie ma zmiany na poziomie elit władzy e, i dzięki temu następuje w moim odczuciu taki zastój w tej społeczności lokalnej. Bo po, po co są samorządy? Samorząd to my, to my, mieszkanki i mieszkańcy miast czy wsi. I teraz, jeśli mamy tą elitarną władzę, która jest obok e, i ona się nie komunikuje z tą społecznością, zależy jej tylko na tym, żeby być, no to to jest problem, tak? Bo zależy nam w szczególności na tym, żeby funkcjonować i rozmawiać z mieszkańcami, ale to może idealistyczne.
No ile jest takich powiatów w Polsce? Około trzystu chyba jest, prawda? Tak.
No tak, za, załóżmy, no mamy, mamy dwa i pół tysiąca, ponad dwa i pół tysiąca samorządów.
Gmin kilka tysięcy. No tak, no to dobrze, to jest bardzo dużo, ale ile z nich pan myśli, to są samorządy w nieustannym przetasowywaniu, a inne to są samorządy ładu i kontynuacji.
E, Nie wiem, nie znam takich badań, natomiast e, obserwuję samorządy, z którymi współpracuję. Przyjechałem do pana redaktora właśnie z Torunia i tam prezydent ponad dwadzieścia lat był jeden.
No i komu to przeszkadzało?
No jednak komuś, bo prezydent się zmienił, więc mieszkańcy podjęli decyzję, że już temu panu dziękujemy i potrzebny jest zastrzyk nowej energii i próba jakiejś zmiany. Tak? Czyli ta społeczność lokalna, ona jest w stanie powiedzieć stop i doprowadzić do zmiany.
Jakie sumy przechodzą przez ręce polskiego samorządu?
No to ciekawe pytanie. Raczej od razu mi się wyświetliło w głowie, jakie zadłużenie mają samorządy. Nie? I tak patrzę na to i niektóre miasta mają ponad miliard i to takie miasta do dwustu tysięcy mieszkańców mają na przykład ponad miliard zadłużenia. Sumy są duże i w zależności też od dotacji, które pojawiają się na poziomie europejskim, bo to jest taki główny zastrzyk finansowy, gdzieś w moim odczuciu, nie wiem, budujemy drogę, most, potrzebujemy pięćdziesięciu milionów, stu milionów i tak dalej, i tak dalej, więc te środki w szczególny sposób mogą wpływać ze źródeł zewnętrznych, natomiast no, samorząd też ma swoje wewnętrzne źródła, które po prostu z naszych podatków zbiera, ale no, myślę, że kluczowe w tej chwili są te fundusze zewnętrzne, które faktycznie pozwolą ruszyć pewne działania. I to nie, nieważne, czy to są działania miękkie, skierowane ku młodzieży, robienie jakichś laboratoriów społecznych. Teraz jest takie mądre, mądre słowo po angielsku hubów. Już się nie mówi centrum, mówi się hub. Więc są...
Warto zapamiętać, że nie mówi się już centrum, mówi się hub.
Tak, no i teraz możemy na taki hub uzyskać przykładowo około pięciu milionów złotych na kilka lat działania. Tylko jest problem, bo trzeba zaprosić młodzież do tego. I to jest trudność, którą widzę w animacji działań samorządowych. Świetnie współpracuje się z seniorami, bo seniorzy, nasze społeczeństwo się starzeje, co oczywiste, ale z drugiej strony e, oni są chętni. Byłem ostatnio na otwarciu takiego e, hubu. E, ono się otwierało, on się otwierał około godziny dziesiątej, jedenastej.
E, dla ludzi młodych, podkreślam, osiemdziesiąt procent to byli seniorzy, którzy przyszli.
No, młodzi seniorzy, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sześćdziesiąt plus.
Młodzi duchem. sześćdziesiąt plus. No.
No,
Ale już wieczorem na spotkaniu, które było w parku, młodzieży było więcej, więc to, to, to ma znaczenie. Ale też uważam, że to są długotrwałe procesy, które trzeba budować konsekwentnie. Mamy ciekawą młodzież w naszym kraju. Ostatnio na przykład współpracuję z ostatnim pokoleniem, czyli z tymi, którzy protestują w sposób...
mhm. Pozwolili panu wyjechać z własnego domu, prawda? Nie, nie akurat nie byli przyklejeni do asfaltu przed bramą.
Tak, bez wątpienia, ale, ale z drugiej strony właśnie mamy media, które pokazują ostatnie pokolenie głównie jako takie działanie anarchistyczne, taką, taki, takie wstrzymanie, takie wręcz moment, jakby to powiedzieć, no, osób, które przyklejają się właśnie do asfaltu e, i są osobami, które zaburzają w ogóle społeczne zasady i tak dalej.
Miło z ich strony, absolutnie. No jak się, wie pan, jak się przylepia do asfaltu, to nic dziwnego, że media o tym mówią, nie?
Ale no dobrze, panie redaktorze, a nieposłuszeństwo obywatelskie, czas e, przed rokiem osiemdziesiątym dziewiątym, Solidarność, no przecież ci ludzie cały czas byli po prostu na tym etapie nieposłuszeństwa i płacili za to w szczególny sposób. Odosobnieniem, więzieniem i tak dalej.
Wie pan, jak ostatnie pokolenie obali rząd Tuska i Kaczyńskiego i doprowadzi do tego, że będziemy mieli w Polsce pierwszy, pierwszego ministra zielonego i jego zastępcę zieloną, bądź odwrotnie, i że w Sejmie będzie sześćdziesiąt trzy procent, albo najlepiej sześćdziesiąt siedem procent, będzie łatwiej z konstytucją, posłów i posłanek oraz osób poselskich związanych z ekologią, to powiemy sobie bohaterowie, prawda? Bohaterowie, którzy tak robiąc doprowadzili do zwycięstwa. Ale jak podzielą los wielu tych, którym się jednak nie udaje wzbudzić wielkiego ruchu społecznego, to chyba pozostaną niestety na tych zdjęciach y, trochę bohaterscy, a trochę tacy no, śmiesznawi. Trzeba wygrać, wie pan.
Nie zgodzę się. Nie zgodzę się, panie redaktorze. Ja wiem, jakie postulaty ma ostatnie pokolenie. Ich jest kilka. Zaledwie w moim odczuciu są trzy. Pierwsze dotyczy oczywiście katastrofy klimatycznej i zapobieganiu zanieczyszczeniom środowiska i zatrzymaniu efektu cieplarnianego. Natomiast drugi dotyczy i wiąże się z nim polityki transportowej. Wykluczenia wielu miejscowości w naszym kraju właśnie z mapy połączeń komunikacyjnych. Jeśli pan redaktor ma samochód, to wspaniale, dojedzie pan wszędzie w Polsce, ale jeśli chciałby pan z Podkarpacia, z miejscowości niewielkiej, dojechać dzisiaj do Warszawy, to myślę, że zajęłoby to około dwunastu, czternastu godzin. Podobnie ze wschodem, jeśli chciałby pan dojechać. Byłem, byłem wczoraj w miejscowości, która się nazywa, która się nazywa Braniewo. Sprawdzałem połączenia. No to jest po prostu Potworne utrudnienie, trzeba podzielić wszystko.
Ja powiem panu uczciwie.
Ale, ale oni mówią tak, oni mówią, zróbmy bilet, żebyśmy mogli się poruszać wszędzie za pięćdziesiąt złotych, a z drugiej strony doprowadźmy do tego, żeby nie wydawać tyle kasy na autostrady, a spróbować stworzyć sieć komunikacyjną, która nie będzie wykluczała mieszkańców Polski.
Yy, <clears throat> Wie pan, ja akurat nie mam samochodu <clears throat> z wyboru, więc sporo z tego, o czym pan mówi, do mnie łatwo dociera, bo wiem, że to jest często skomplikowane za pomocą transportu niewłasnego się gdzieś dostać.
Gratuluję.
To wszystko to rozumiem i tak dalej. Ale, ale wciąż, ciągle uważam, że po pierwsze, no, jest coś takiego jak adaptacja społeczna do warunków. Może jest w wielu miejscowościach trudno dojechać do innej miejscowości, tylko zauważmy, że ludzie z tych miejscowości się wyprowadzają, a wprowadzają się ci, którzy budują sobie dom najczęściej i mają własny samochód, a nie raz dwa. Czyli w pewien sposób ktoś się dostosował, bo niestety wyjechał, a drugi się dostosował, bo właśnie przyjechał. Nie przeszkadza mu brak autobusu, bo nie chce czekać, nie chce być uwiązany na dwa auto, z dwoma autobusami dziennie. Wsiada do swojego tam jakiegoś Subaru i jedzie, prawda?
Ale co z osobami starszymi? No zobaczmy, one muszą dojechać do ośrodka zdrowia, gdzieś w większej miejscowości. Nie mają tak jak pan redaktor samochodu. I teraz taka starsza kobieta sześćdziesiąt pięć plus musi szukać sąsiada, który ją zawiezie, a w związku z tym, że nie ma połączeń autobusem do tej miejscowości, może jeszcze poprosić kierowcę autobusu tego szkolnego, tak. który ją zabierze nielegalnie. I wtedy ją podwiezie, ona poczeka, aż się skończą lekcje, jeszcze przy okazji zrobi zakupy i wtedy wróci. Bywam w takich miejscowościach na Podkarpaciu, na Warmii Mazurach, gdzie ludzie zarabiają jeżdżąc busami, dowożąc jedzenie z Biedronki i z Lidla, bo osoby nie są w stanie do tych sklepów dojechać. I mają swój po prostu narzut, prowizję. Jeżdżą, trąbią, zatrzymują się przy, przy takich domach, już wiedzą gdzie, mają to zmapowane. Wychodzi gospodarz, robi zakupy, koniec.
No tak, a teraz, a teraz walczący z, wy, z wykluczeniem komunikacyjnym, którego nie neguję.
To jest taka ciekawostka.
Wiem, że to jest modniacki termin. Na modniackie terminy zawsze trzeba tak patrzeć i sobie obwąchać, czy aby tam nie ma przesady charakterystycznej dla, dla tego czasu nieustannych emocji.
Oczywiście.
Ale oczywiście ono istnieje. No są ludzie, którzy mają z tym poważny problem i nie ma im co mówić, że weź kredyt, <laughs> wyjedź za granicę, kup sobie samochód. Rozumiem to doskonale. Tylko wie pan, być może to odgórne wymyślanie rozwiązań, które są zupełnie oddolne, jest po prostu błędem. I pan jako samorządowiec z duszy powinien właśnie mówić, nie, zostawmy ludziom rozwiązanie problemów. Może lepiej, żeby ośrodek zdrowia miał swój własny transport, prawda, z kierowcą na, na żądanie. I że to jest, niech sobie to ludzie sami wymyślą. Nie wymyślamy tego w Warszawie.
Ależ oczywiście. A, a, a ja, ja tu się zgadzam całkowicie z panem redaktorem, bo oczywiście też tak bywa, że jeśli ludzie zgłaszają, że jest problem, że są osoby ze szczególnymi potrzebami, osoby z niepełnosprawnością, osoby, które, nie wiem, matki z małymi dziećmi, czy rodzice z małymi dziećmi, ojcowie i próbują się dostać do jakiegoś miejsca, to czasami jest tak, że samorząd jest w stanie uruchomić taki transport wewnętrznie, ale dopóki ma na to finansowanie i też musi to na, w moim odczuciu znaleźć z jakiegoś projektu. No i dochodzimy znowu do biurokracji, do dofinansowania, do działania. E, chcielibyśmy, żeby żyło nam się dobrze w tych samorządach, w tych y, wioskach, miastach, miasteczkach. E, I próbujemy to robić oddolnie, czyli wiele osób jest aktywna, składa swoje wnioski do budżetów obywatelskich, robi jakieś działania, które mają e, wesprzeć to dobre życie w ich miejscowościach. Natomiast jeśli, tak jak mówiliśmy, jest zabetonowany samorząd, no to czasami te rzeczy nie przechodzą. No i to jest ten problem, tak? Czyli fajnie jest w momencie, w którym jest otwartość na dialog i wtedy można pewne rzeczy wypracowywać. Ja wiem, że to są niemodne y, rzeczy. No.
Wypracowywać? No, raz modne, raz niemodne.
Wspólnie, tak?
Wspólnie to, to bardzo rzadko.
Ale właśnie, ale wspólnie, no bo co, dostajemy dokument i mamy go konsultować, wstawiać przecinki i kropki, ale on już jest gotowy. Jeśli nie zaczniemy rozmawiać o planie miejscowym na poziomie spaceru badawczego z mieszkańcami e, i o tym, co tu będzie na tej ubitej ziemi, albo e, w jaki sposób będziemy kształtowali naszą miejscowość, a narzucimy wszystkie rozwiązania, to absolutnie będzie później protest. A takie protesty się dzieją non-stop.
Proszę pana, ostatnie pytanie. Proszę o krótką odpowiedź. Założy, założywszy hipotetycznie, że jedziemy na wybory samorządowe, co się dość często zdarza. Nie aż tak jak w przypadku wyborów prezydenckich, ale stosunkowo często. To radziłby pan wybierać tych, którzy już byli wybierani, czy tych, którzy startują po raz pierwszy?
Radziłbym słuchać i zastanawiać się i szukać lo- lokalnych liderów, którzy faktycznie coś zmienią. Ale mamy metodę D'Hondta i niestety, ale partie polityczne takie jak PiS, Platforma e, mają dużo mocniejszą siłę przebicia i nawet jak ktoś dostanie niewiele głosów, może dostać się do rady, do Rady Miejskiej, mimo tego, że społecznik Iksiński dostanie ich z lokalnego, załóżmy, e, takiego komitetu trzy razy więcej. Nie ma szans się dostać. Więc e, budujmy wspólnie samorządy i dajmy szansę, żeby ci młodzi ludzie też brali w nich udział. Zatrzymajmy ten pomysł, który wprowadził PiS dotyczący dwukadencyjności burmistrzów, wójtów czy prezydentów miast, e, bo to jest dobry pomysł w moim odczuciu. I tak bym spuentował naszą...
Czyli nie zatrzymujmy go.
Znaczy tak, on ma, on ma zostać.
Podtrzymujmy, podtrzymujmy.
Podtrzymujmy, podtrzymujmy.
Dobra. Dobra. Łukasz Broniszewski był naszym gościem i ekspertem. I czy przekonał nas do tego, że samorząd to gruba sprawa? No mam nadzieję, że tak.
Dziękuję Państwu. Dziękuję Panie redaktorze.
Znowuż parę zdań dopowiem do tego, co mówił nasz ekspert, nie po to, żeby polemizować, bo to byłaby dopiero wtopka, najpierw ludzi zapraszać, a potem mówić ho, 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 wiem lepiej. Chcę natomiast Państwu zainteresowanym problemem, co robić z polskim samorządem, rzucić taką myśl do przemyślenia. Bardzo często słyszymy, że polska scena polityczna jest zabetonowana. Wygląda na to, że w znacznej części jest ona zabetonowana. Ale przecież tak w ogóle nie musi być i mało tego, nie zawsze bywa na poziomie lokalnym, miejskim, gminnym. Tam siłą rzeczy partie polityczne są słabsze. No, zawsze są jakieś partie polityczne i bywają lokalnie bardzo silne, ale w jednym miejscu są te silniejsze, a w drugim tamte są silniejsze, a w trzecim i te, i te nie są specjalnie silne. Tam jest ta przestrzeń, mówiąc nowomodnie, w której może się umościć ruch społeczny, grupa aktywistów. Ja wiem, że bywają ruchy społeczne porąbane i bywają aktywiści, którzy w ogóle nie mają racji, przyjechali z kosmosu, ale to jest jednak margines tego ruchu. Na ogół jak ktoś wkłada w coś serce i dużo czasu, to pewien zdrowy rozsądek mu towarzyszy. Dać szansę tym ruchom. Nastraszyć partie polityczne, a niech partie polityczne powiedzą, słuchajcie, zbliżają się wybory, weźmy ze dwie osoby z ruchu świetlanej przyszłości i smacznej bitej śmietany, bo inaczej po prostu będzie po nas. Nasz region bez promocji bitej śmietany nie będzie już tym samym. Partia tutaj sama nie wystarczy. Partie polityczne to jest dobro. Wiem, że zwykło się w Polsce mówić inaczej, ale błędnie. Partie polityczne są nam tak potrzebne jak inne filary demokracji. Ale każdy filar czasem warto podeprzeć, zwłaszcza jak nieapetycznie wygląda, co mówiąc szczerze, wielu partiom politycznym się nieraz zdarza. Popis wróbla. Dziękuję Państwu w jego imieniu oraz swoim.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.